Yo, siemanko, witam was na moim kanale. Dzisiaj mamy odcinek z Bloxburga. Tak. Ten odcinek albo będzie przed, albo po yy, FNAFie, w tym odcinku z serii. Dobra, ale wracając do Bloxburga, mamy już halloweenowy wystrój. Tak sobie udekorowałem. Tu dwie wiedźmy jakieś. Takie. Tak, tu mam. Jestem głodny. Idziemy coś szybko zjeść. Bekon. Cyk. Jemy. Sobie odkryjemy. Tu sobie światło zapalimy. I czy lubicie w ogóle tą serię? Bo akurat lajków dużo jest pod tą serią też. Z Minecrafta też jakaś legend... jakiś będzie odcineczek. Jakiś legendarny. Dlatego wiecie. Uch. Fajnie się nagrywa na YouTubie, tylko trzeba to prze przełamać swój strach z głosem, nie? Ja też wcześniej nie chciałem jakoś tak specjalnie nagrywać. Przez mój głos właśnie. O, mam trzy trumny. I no, przełamałem się w końcu, nagrywam do siebie na kanał. Że się nie umierać teraz jest. No. Jedziemy. Dźwięku nie ma. Ciekawe, może tu nie mam. Oj. Wiecie. Yy, muszę nawrócić sam. Ale no teraz mogę z wami dłużej pogadać. Sorry, że tak się kamera trzęsie. Yy, to jak mówiłem, właśnie będzie odcinek, chyba że już jest, nie wiem. Yy, odcinek z właśnie tej nowej serii. I może coś z Minecrafta się pojawi. Go oczekujcie. Ło, skacze ten samochód. Lagi są. Deweloper, ogarnij coś. O, schowam to gówno coś. Dobra. Yy, jedź. Jestem chory trochę. <coughs> Ja nagrywam na zapas trochę filmów też.
Tu rondo, cyk mamy. Uff, właśnie o tym mówię, że albo mi klawiatura laguje, albo to coś jest z tym. Tak, klawiatura mi laguje. Kurde, muszę nową klawiaturę kupić. Dobra, wiem, wiem. No widzicie, jak mi laguje? Nie mogę. Ej, dobra. Miałem jechać do pracy jakiejś. Nie wiem, tu nie. Prosto. Ojeju, krzywo jadę. Idziemy do pizzerii. Dlatego jak z tej nowej serii będę jakiś krok za dużo robił, albo drugi krok za dużo, to wiedzcie, że to przez moją klawiaturę jest, a nie tylko, że ja trzymam dłużej to gówno. Tak. Dawaj pizzkę. Jedziemy. Daj mu! Ojeju. Ojeju. Wracamy. Czerwone światło. Dlatego no... O, jedziemy. Zrobimy sobie też... No co ci jest? Będzie też od... Puściłem, puściłem klawiaturę dwie sekundy temu. Będzie też odcinek z Minecrafta, to już mówiłem. Spróbuję zrobić już, powrócić do tej serii z Minecrafta, te, tej co byłem nagrałem chyba na becie? jeden osiem albo jeden osiem w wersji tak już pełnej, nie, nie. No co jest? Nową klawiaturę kupię. <clears throat> No nie mogę, patrzcie, no. No. Jedziemy. Spróbuję też jakiś domek nowy kupić. Wiecie? Ten domek ten taki już gotowy. Tylko musicie mi napisać w komentarzu, czy jak się kupuje gotowe domki, to czy znikają samochody. Bo mi by było mega przykro, jakby zniknął samochód. Bo ja dlatego długo zbierałem. Musiałem sobie kasę aż dokupić za Robuxy. I to nie jest flexowanie się, że ja mam Robuxy. Bo no potrzebowałem, no to sobie dokupiłem Robuxy i kupiłem sobie pieniądze.
Dobra, my się widzimy, jak ja trochę już zarobię. Okej, widzowie, ja już zarobiłem troszkę pieniążków, wracamy już do domu. Tylko jedziemy. Yy, pod prąd. Yy, pff. Tędy pojedziemy. Jak tam u was w ogóle w szkole? Ale... O, w szkole. No nie mogę z tą klawiaturą. Jak tam w szkole? W szkole u was jest? No nie mogę, no kurde. Albo w pracy. Zależy, czy jesteście dorośli, czy nie. Nie wiem, ja zaraz chyba wyjdę z siebie i stanę obok. Nawet nie wiem, które do domu. Dobra, widzowie, my się widzimy, jak ja już do, dojadę do domu, bo ja nie wytrzymam z tą kierownicą. Okej, widzowie, my już jesteśmy. Dlatego idziemy do domku się umyć i też oglądać. Oczywiście będą odcinki z jakichś innych serii typu, nie wiem, może być Poppy Playtime też. Tylko nie kupię pełnej wersji. Tylko tą darmową <laughs> se wezmę, bo nie stać mnie po prostu. Ale też mi się tego nie opłaci kupywać. No, spójrzmy na to wprost. To nie opłaci mi się tego w ogóle. Bo i tak jeszcze nie mam dużych wyświetleń, to zaczekam, aż będę już miał trochę subskrypcji. To wtedy będę też nagrywał te nowe, lepsze gierki i będę wydawał na nie pieniądze. Czy na Robloxa to wydawałem pieniądze od zawsze. A to już mniejsza o to. Yy, obejrzymy coś. I teraz co te wiadomości? Drony rosyjskie znowu wleciały na granicę.
Yy, umyjemy ten talerzyk. Zostawimy go gdzieś. Yy, gdzie ja mam? Tutaj. Dobrze. Yy, dobra, cyk. Dobra, ja idę się jeszcze szybko prześpię. Jeszcze się na szybko prześpię i widzimy się już, jak się wyśpię. Uff, widzowie. Wstałem. Spałem się. Czas. Ojeju. Ciemność. Czas coś tutaj porobić. Building tools. Nie, ogródek jest dobry. Ale ten basen, bo teraz mamy w sumie jesień. To basen sobie zrobimy na lato. Wiecie co? Okej. Basen będzie na lato. Tutaj sobie budujemy e, coś fajnego, bo żeby też... To wygląda strasznie. Takie patrzcie. O. Na wejściu. Dobra, niech se stoi. Linkę mamy, to mamy. Yy. Yy, co mogę zbudować? Drzewo. Kto to wiedział, żeby drzewo zbudować? No rozumiem, to jest tylko gra, no to ja się nie będę już wtrącał. Trochę trawy może zasadzimy, czy coś. O, kran. Tu, tu, tu. Jeden będzie szedł z łazienki. Tu jest łazienka, cyk. Yy, Okej. Okay. O, kołowrotek, przedłużacz tak zwany.
Piła, most. Dobra. Oj, nie to. Mi się wydaje, że już starczy nam tego dekorowania. I co? Jak się odcinek spodobał, to oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja obowiązkowa, jak się spodobał oczywiście. Jakiś komentarz miły lub żeby coś poprawić na przykład. I no to widzimy się już pewnie z Minecrafta albo F NAF będzie pierwszy, nie wiem, dlatego elo!